Czy to, czy to stary wrócił? Nikt nie wie. Czy to kolejna część Harry'ego Potter? Stary chce nas wszystkich wymiotać swoim kapciem. Każdego chce oblać mlekiem. Rozpocznie się wielki finał na śmierć i życie. Wielki finał. Hogwarts jest bardzo złym miejscem. Dowiedzmy się, czy star- o historii starego. Czy to Kononowicz? Kononowicz wraca do świata. Zakończy się wszystko. Wielki finał. Czas zniszczyć Hogwart. Hogwart. Jaka wielka osłona. Czy to Harry Potter? Trole, co to się dzieje? Jakie ognie w ogóle? Stary wrócił z wywiadówki. Kolejna wywiadówka. Zawsze będzie wywiadówka. Wywiadówki już się nie skończą. Będziemy walczyć na śmierć i życie. Harry Potter! Nie! Ile pająków?
Let's finish this the way we started it. Together.
Papa! Niszczy się wszystko, co tu się dzieje, ja nie wiem. Ja nie wiem, ja nie wiem, Boże, co tutaj się odwala? Co będzie się odwalało? Nikt nie wie, co będzie się odwalało. Awakadabra! Harry Potter i powrót starego. Część druga.